Jestem na stoisku Parrota, który otrzymał szczególne wyróżnienie na targach C E S w Las Vegas za innowacje. To system samochodowy, który jest absolutnie, kompletnie zintegrowany z komputerem samochodowym. Wyobraźcie sobie, że to w zasadzie dwudinowe radio, ten dwudinowy system multimedialny może współpracować z każdym elementem samochodu. Może pokazać Wam każdą statystykę. Nie ma także najmniejszego problemu, żeby na przykład sterować tym urządzeniem klimatyzacją w samochodzie. Chcecie sobie zainstalować wideorejestrator, skorzystacie z tego rozwiązania. To także obsłuży Wam kamerkę, która jest zainstalowana i która wszystko nagrywa przed przodem Waszego samochodu. Widzicie? To wszystko jest możliwe z tym systemem. Ale innowacje to także pewne wyzwania. W tym momencie widzicie ten sprzęt pracujący na Androidzie, na najnowszym Lollipopie. W samochodzie musi być zestaw głośno mówiący. Parrot to ma statystyki, wszystkie informacje. Wchodzimy w Drive Diag, diagram, który pokazuje nam, jak prowadziliśmy samochód, czy niezbyt nerwowo kręciliśmy samochodem, czy na przykład zbyt duża konsumpcja paliwa w danym momencie nie ma miejsca, czy przekroczyliśmy prędkość. To wszystko zapamiętuję. Ja nie wiem tylko, co będzie, jak na to wpadnie policja. Kiedy podejdzie do naszego samochodu i mistrzu, pokaż mi tylko, jak ty tam ostatnio jeździłeś. To może być problematyczne, ale samo rozwiązanie, sama pełna, dosłownie maksymalnie pełna integracja ze wszystkimi podzespołami w samochodzie jest absolutnie rewelacyjna. Ale Parrot zaskoczył także czymś innym. To urządzenie, ten gadżet współpracuje także z Apple CarPlay. No bajka. Mamy jeden sprzęt, który możemy zainstalować w prawie każdym samochodzie pod warunkiem, że macie dwudinowe miejsce na takie radio. Ciekawy jestem, jak to będzie w praktyce się spisywało. Nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł pobawić się tą zabawką już w Polsce. Ale zobaczycie wszystko oczywiście w twardym resecie.